Siema, z tej strony Barxxx. Szybkie informacje, które nie padły w poprzednim filmiku z braku y, tego filmiku, bo został usunięty. Na szybko przy, przeniosę się do informacji. No to pierwsza, pod, żeby nie było, że nie wiadomo skąd to wziąłem, trzynasty trzeci, data walk.
First of three ranked battles, twenty, twenty-one, ranks four and seven for the third
Wymagane no to dwadzieścia cztery szewrony, dwadzieścia osiem i trzydzieści jeden.
division, and rank five.
No i zabezpieczenie to macie czwarty, siódmy w pierwszej, w trzeciej dywizji. W drugiej macie piąty, ósmy dwa razy. Do dwóch utrat szewronu. No i w pierwszej macie piąty i też ósmy.
Bonus battle, bonus, daily bonus battles will be used first before battles by completing on the number of chevrons.
Więc tak, z tego co zrozumiałem, szewrony, co się będą odnawiać codziennie, będą zależeć od zdobytych szewronów. Możecie zdobyć od jednego do czwartego. No i najpierw będą te codzienne brane, potem będą standardowe. Czyli jak sześć szewronów dostaniecie, to następnego dnia dostajecie jedną dopałkę od siedmiu do jedenastu, no to dwie. Od dwu-, od dwunastu do dwudziestu pięciu trzy. Od dwudziestu sześciu do czterdziestu cztery. No jak zdobędziecie więcej dopałek, no to łatwiej to będzie zdobyć. I lepiej sobie to rozłożyć w czasie. W sumie. I pewnie do standardowych będą dołączać się te misje codziennie. No i najważniejsze jest to, że dodatkowe obligacje będziemy zyskiwać na tym. No i to, co teraz wam pokażę, to co chciałem wam pokazać, czyli te specjalne oferty.
A cumulative discount will be available for these items, and the size of a discount will depend on your progress in the season. Players who reach the first maximum possible
Tu chodzi o ile bitew zagracie, tyle będziecie mieli upustu. O, tu jest przykład, czyli sześć tysięcy obligacji upustu można maksymalnie zdobyć. Hmm, czekajcie, czy tu będzie gdzieś podane? Chcę wam pokazać, tak, dwadzieścia tysięcy. I chyba lepszy będzie deal kupienia tego pojazdu. Chociaż pewnie gracze, którzy robili go, będą wkurzeni, że można go kupić za obligacje. No tu oczywiście ranking. Nagrody już w poprzednim omawiałem, więc będzie link w opisie. I myślę, że to będzie to wszystko, żeby nie po prostu YouTube nie zablokował przez ten filmik. Napiszcie, co o tym sądzicie. Film do pierwszego materiału będzie w opi-, będzie w komentarzu. Trzymajcie się, cześć.